Co zostało w nas? Mogę powiedzieć, co we mnie zostało, tak? Na pewno z jego nauk, no jego wiara, jego bardzo duża wiara w to, co robi i to mi daje też siłę, żeby być taką, jaką jestem i no, nie wiem, trwać w swoich jakichś przekonaniach i dążyć do tego mimo wszystko. No i to jest tak przede wszystkim dla mnie bardzo ważne z tego, co nauczał Jan Paweł II. No i oczywiście obchodzę jego rocznicę jego śmierci. Jest też dla mnie jakąś ważną datą w kalendarzu.
Spokój. Tolerancja przede wszystkim.
Z czasem chyba już z tych nauk niewiele zostaje. Także niestety Polacy przeżywali może te jego nauki, kiedy to było troszeczkę aktualne. Teraz uważam, że jesteśmy tak, nie wiem, zapracowani, zalatani, że jednak te nauki już tak odchodzą. Stają się aktualne właśnie w takich rocznicach, kiedy upamiętniamy jego śmierć, upamiętniamy jakieś takie wydarzenia z nim związane, ale na co dzień jednak zapomina się o tych i to jest chyba przykre i smutne.
No, niewiele na ten temat powiem, naprawdę, przepraszam, ale nie jestem odpowiednią osobą, żeby na te tematy się wypowiadać.
A jak pan myśli, czy coś takiego jak pokolenie JP2 w ogóle istnieje?
Myślę, że tak, myślę, że istnieje. Mhm. Ale ja do tego pokolenia chyba nie należę.
Myślę, że bardzo wiele, cały jego pontyfikat bardzo na nas wpływał. Na pewno pamięć, na pewno to, co nam przekazał jego nauki. Co więcej, no i bardzo, no myślę też pamięć z zewnątrz. Wiele ludzi kojarzy właśnie Polaków przez to, że papież był Polakiem.
Ojej. No, przyznam się bez bicia, że we mnie zostało bardzo niewiele. Także, a w co w Polakach to trudno mi powiedzieć, bo nie siedzę w 40-milionowym narodzie, także ciężko mi jest powiedzieć, naprawdę nie wiem.
No mam nadzieję, że coś zostało, <laughs> ponieważ no to jakby to największy autorytet ostatnich czasów i no mam taką nadzieję, że ludzie, zwłaszcza takie dni jak dzisiaj, powinny częściej, żeby przynajmniej 15 minut każdy poświęcił na jakąś refleksję i przypomnienie sobie jego nauk, to by nasz naród był lepszy i świat byłby lepszy.
Co zostało po Janie Pawle II? Przede wszystkim jakieś takie poczucie własnej wartości, to znaczy schyłkowy okres komunizmu był bardzo przygnębiający w Polsce dla tysiąca ludzi, a obalenie komunizmu, do którego papież niezwykle się przyczynił, nagle odrodziło jakąś taką swobodę myślenia, nadzieję, że będziemy sami decydowali o swoim losie i to jest wielki sukces polityczny.
Co zostało, jeśli chodzi o religię, to mi trudniej powiedzieć, bo tutaj chyba wpływ papieża nie był taki silny. On spowodował wielkie ożywienie religijne i takie upodobanie do religijności, powiedziałbym, dość popularnej, a może nawet ludowej. W pewnym zakresie to może dobrze, w innym zakresie to jest trochę rozczarowujące, dlatego że tym samym katolicyzm polski nie nabrał takiego intelektualnego i wyższego formatu, który można znaleźć w rozmaitych krajach Europy Zachodniej, gdzie na religię patrzy się w sposób bardziej racjonalny, jednocześnie bardziej krytyczny. Za pontyfikatu Jana Pawła II raczej osoby wierzące koncentrowały się na śpiewaniu, na manifestacji w rozmaitych uroczystościach religijnych, na odnowieniu życia religijnego w sensie budowania wspólnoty. To jest rzecz bardzo cenna, budowanie wspólnoty, ale jednocześnie to się zawsze dzieje z pewnym ograniczeniem indywidualizmu i tego trochę żałuję.
Poszanowanie dla drugich, dla innych osób i otwarcie na inne osoby.
Wydaje mi się, że u nas bardziej para poszła w gwizdek. Myśmy papieża kochali, ale myśmy go chyba raczej nie słuchali. Przynajmniej w większości.
A co w panu osobiście zostało?
To znaczy on jest dla mnie bardzo, bardzo wielkim autorytetem, przede wszystkim jako papież, jako osoba, która pokazała, jak można żyć Bogiem na co dzień.
Na przykład umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach życiowych, wtedy kiedy trzeba wszystko zaczynać od zera.
Cóż mogę powiedzieć, no wspomnienie to jest wiadoma sprawa. Był znakomitym człowiekiem, wykształconym. Poruszył w ogóle cały świat swoją wiarą.
Myślę, że całkiem sporo, chociaż patrząc na to, co działo się tuż po śmierci papieża, czyli takim pojednaniu i kibiców, i ludzi w ogóle, po czym tak szybkie zapomnienie, to pozostawia pewien niedosyt jednak mimo wszystko. Chociaż na pewno wielu z nas dzisiaj myśli o papieżu i myśli o tym, co do nas mówił, także coś tam na pewno zostało. Nie w każdym jednak.
Czy myśli pani, że istnieje coś takiego jak pokolenie JP2, czy był to wymysł mediów?
Myślę, że istnieje. Sama się czuję w jakimś stopniu jako przynależąca właśnie do tego pokolenia. Myślę, że każdy z nas bardzo przeżył śmierć papieża i to sam ten fakt już tworzy jego osobę taką ikoną i jednocześnie wydaje mi się, że można powiedzieć właśnie o takim pokoleniu, które właśnie w tą ikonę wierzy i gdzieś tam podąża za jego nauką.
A jak myślisz, czy dla ogółu Polaków papież rzeczywiście jest autorytetem, kimś, kogo słowa są ważne, czy raczej maskotką?
No, zdecydowanie maskotką. Maskotką, tak. Raczej nikt nie słucha papieża, nikt nie czyta jego dzieł. Tylko po prostu jest wykorzystywany do walki politycznej. Zdecydowanie. Nawet jak najbardziej przez takie gazety jak Gazeta Wyborcza, jak już nie mówiąc o innych prawicowych gazetach.
Och, na pewno takie powołanie i prośba do dialogu. Mi się wydaje, że to jest najważniejsze. Mało w życiu politycznym, może teraz więcej <laughs> przy naszej dzisiejszej ekipie rządowej z tego dialogu właśnie pomiędzy różnymi ludźmi. Różnego wyznania także.
Wszystko. Wszystko.
A w panu osobiście?
A we mnie to osobiście została wielka strata i pustka. I cały czas to odczuwam, także jest cały czas we mnie.
Boję się, że niewiele. To, co widzieliśmy te 3 lata temu, to było po prostu świetne. Zmiana jakby psychiki wszystkich ludzi, nawet dresiarzy i wszelkich. A chyba parę miesięcy potem już było widać, że niestety kibice na stadionach zachowują się tak, jak się zachowywali, więc chyba mało zostało. Mam nadzieję, że zostało wspomnienie.
Bardzo niedużo. Wydaje mi się, że teraz mówi się tylko o tym, że jadł kremówki, że mu biały gołąbek na głowie usiadł, jak go wypuszczał. Niestety nic nie zostało. Nigdzie przynajmniej nie słyszałem, żeby ktoś wspominał o tym, o tym, co napisał w encyklikach czy w swoich książkach.
Znaczy, to trudno powiedzieć tak ogólnie, co zostało. Ja myślę, że to jest tak, że jest jakby taki symbol papieża we wszystkich Polakach i to jest tak, że chyba nawet ta śmierć bardziej wpłynęła na to, że w ogóle Polacy zaczęli zauważać, jaką postacią on był. I myślę, że to jest tak, że te nauki dopiero wychodzą z czasem i my teraz dopiero zaczynamy w jakiś tam sposób stosować się do tego, czy w jakiś sposób je interpretować. A nie jest tak, że one jakoś teraz już wpływają, albo że już jakieś tam mają duży wpływ, bo prawda, to jest dopiero niewielki okres czasu jednak od śmierci papieża.
Myślę, że jeżeli chodzi o Polaków, to przynajmniej o tą wierzącą część, to na pewno zostało coś z formalnych nauczeń w ramach Kościoła katolickiego, właśnie nauczenia Jana Pawła II, ale też obawiam się w dużym stopniu, że jeżeli chodzi o Jana Pawła II, to bardziej staje się on pewną ikoną, która nie tyle pozwala ludziom zrozumieć chrześcijaństwo, co... A czy jest zagrożenie? Nie mówię, jak będzie, ale uważam, że jest zagrożenie, że Nie tyle właśnie pozwala zrozumieć chrześcijaństwo, co sprawia, że ludzie się pod wpływem emocji łączą w ramach wpatrzenia w jakąś ikonę, co może być niewłaściwe z punktu chrześcijaństwa. Obawiam się tego w jakimś stopniu, bo sam jestem chrześcijaninem i obserwuję. No i ja jakoś się nie poczuwam do tego, żeby aż tak mocno podkreślać właśnie samą sylwetkę Jana Pawła II. Ja wiem, że intencje są takie za tym, żeby nauczać o tym, co Jan Paweł II mówi, ale intencje są szczytne, a jak to masa ludzi na jakichś wiecach odbierze, to już jest inna kwestia, prawda?
Czy zatem uważasz się za członka pokolenia JP2?
Tak, w tym sensie, że sam zgłębiam i poddaję krytyce wszystko to, co mówi Jan Paweł II. I uważam, że w ten sposób jakoś mogę rozwijać się jako chrześcijanin, bo tylko chrześcijanin może być pokoleniem Jana Pawła, może się należeć do pokolenia Jana Pawła II jako młody człowiek.